Witam serdecznie. DetektywPrawdyTV. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Dzieje się, oj dzieje, ale czy to wszystko zasługuje na uwagę, to sobie omówimy. Na pewno wiele osób jest ciekawych, co ja sądzę na ten temat, co się wydarzyło 13 lipca, co ja o tym myślę. Otóż punktem wyjściowym w ocenie zamachu na Trumpa powinno być to, że obecnie, w obecnych czasach nie ma żadnych prezydentów i premierów niezależnych od światowego biznesu i tajnych stowarzyszeń, a przede wszystkim od systemu biblijnej bestii, którą według mojej oceny jest Chazaria. No i popatrzmy tak dla przykładu na życiorys Macrona. Emmanuel Macron kształcił się w jezuickim liceum w Amiens, następnie w paryskiej szkole średniej. I tutaj dalej nie musimy już czytać, ponieważ chciałem zwrócić uwagę właśnie na ten wielki szczegół, aczkolwiek jaki bardzo istotny i wymierny w ocenie tego wszystkiego. Jest to istotne dlatego, że jezuici są chazarskim tworem, o czym napisałem ciekawy artykuł około 7 lat temu, wykazując różne dowody na to. Ale spójrzmy teraz na życiorys Donalda Trumpa, a konkretnie tę część, która dotyczy kształcenia, podobnie jak u Macrona. Otóż Donald Trump skończył Fordham University. Jest to uczelnia założona w 1841 roku przez diecezję nowojorską jako Kolegium Świętego Jana, które prowadzili jezuici. To oni założyli bardzo szumny obecnie i popularny w świecie antysystemowym zakon Illuminati. To właśnie Towarzystwo Jezusowe, które nic z Jezusem wspólnego nie ma. A wręcz przeciwnie, działa na szkodę Jezusa, działa na szkodę ludzi, wszystkich ludzi, no może poza tymi, którzy z nimi współpracują. Ale popatrzmy teraz na uwielbienie pewnej nacji obu tych wpływowych polityków, których przed chwilą wymieniłem. Emmanuel Macron. Cóż my tu mamy? Emmanuel Macron jest przy ścianie płaczu, tuż obok człowieka, który wyznaje kult Saturna. Tutaj jest z Netanyahu. Ostatnio też w Pałacu Prezydenckim zaświecił świecę Hanuka, tak jak zresztą w Polsce. A więc no, zapamiętajmy to sobie.
Teraz widzimy Trumpa, który jest również pośród swoich, tak jak Macron tutaj, widzicie. Tu jest przy ścianie płaczu, tutaj też ze swoimi braćmi w wierze, że tak się wyrażę, Hazarami. I jeszcze może jedno zdjęcie. No więc, gdzie by się człowiek nie rozejrzał, jakikolwiek by to nie był wpływowy polityk, zawsze będzie on po tej samej stronie. A więc to jest punkt wyjściowy. To jest punkt wyjściowy, żeby stwierdzić, że wszelkie większe akcje są zaplanowane, są teatrem dla mas i mają zająć czas ludzi, wprowadzić w błąd i realizować cele systemu bestii. No i takie pytanie retoryczne. Czy inaczej rzecz się ma z przeciwnikiem Trumpa, niejakim Joe Bidenem? Spójrzmy. Ta sama sytuacja. Biden w jarmułce, Biden w towarzystwie swoich braci w wierze i no, brakuje tylko jeszcze, nie chcę już szukać, oszczędzę wam czasu i tylko pokażę jedno zdjęcie, kiedy przemawia. No właśnie, jestem na stronie The Times of Israel, żeby nie było, to nie jest jakaś strona spiskowa, to jest strona również ludzi, z którymi on się utożsamia. I tutaj przemawia podczas pogrzebu senatora Franka Lautenberga w synagodze Park Avenue w Nowym Jorku. Również jest w jarmułce, ale nieco wyżej, na tej samej stronie ściska się z ocalałą Hazarką podczas Holokaustu. Warto także zwrócić uwagę na osobę nowego premiera UK, Starmera. Tak jak tutaj widzicie, jest informacja o tym, że przestrzega szabatu, wspiera Izrael i przysięga walkę z antysemityzmem. Ja już nie będę tutaj wnikał i powtarzał się, tak jak to wiele razy mówiłem o tym, że to nie jest naród, który jest semicki, albowiem Hazarowie pochodzą od Jafeta w linii prostej. Aczkolwiek w tamtym roku już ustalono, że na światowym poziomie oczywiście, nie tylko w UK czy gdzieś indziej, ale ustalono na różnych wielkich konferencjach, w tym podczas spotkań Światowego Forum Ekonomicznego, ONZ-u i tak dalej, i tak dalej, że będą ścigać każdego, kto krytykuje hazaryzm. Tak się wyrażę. Tak się wyrażę.
A więc to jest jedna wielka klika, jest to jedna wielka grupa wspierających się osób i bez względu na to, kto będzie rządził, co się będzie wydarzało, wszystko jest pod kontrolą. Również tak zwany zamach na Trumpa. To jest system biblijnej bestii, o którym wam nie powie ani żaden ksiądz, ani żaden pastor, ponieważ wszystkie religie współpracują na rzecz tego systemu. Nie wiem jeszcze, jaki mają oni plan, ale Trump po tym zamachu na pewno zyska na poparciu, to po pierwsze. Na ten czas myślę, że chcą jeszcze bardziej zantagonizować społeczeństwo Ameryki, aby dalej uprawiać politykę w stylu dziel i rządź, to po drugie. Dlatego nienawiść jednych do drugich będzie wzrastać. Ludzie będą się nabierać na ten teatr, tak samo jak się nabierają na walkę między PO a PiS, a tak naprawdę przecież rządzi już PO-PiS. Oni rządzą w kwestiach wojny, w kwestiach szczepionek, w kwestiach innych ważnych. Prowadzą tę samą politykę. To samo poddaństwo wobec Izraela i to samo poddaństwo wobec Watykanu. Ale przejdźmy teraz do daty zamachu. Nie sposób nie zauważyć, że odbyło się to 13 lipca, a więc w dzień kontynuatorów dzieła templariuszy, czyli jezuitów, mistrzów gry na obu frontach, i to oni stoją za tym przedstawieniem. Sam Bergoglio jezuita został wybrany na papieża 13 marca 2013 roku o godzinie 20:13 został ogłoszony, przedstawiony jako papież. Ciekawe jest także to, że dwudziestolatek, który strzelał do Trumpa, posiadał broń za 12 tysięcy dolarów. Ciekawe, prawda, że młody człowiek ma broń za 50 tysięcy złotych. No i co? No najwyraźniej ten uzbrojony mężczyzna oddał wiele strzałów z jakiejś podwyższonej pozycji poza wiecem, zanim został wygodnie zabity przez agentów Secret Service. Jedna kula rzekomo trafiła w górną część prawego ucha Trumpa. I to jest ciekawe. Właśnie ciekawe jest to, że 13 lipca minęły dokładnie 33 tygodnie i 3 dni, czyli można powiedzieć 333 po rocznicy śmierci Kennedy'ego, przypadającej na 22 listopada.
No tak się doszukują niektórzy w tym symboliki. Inni z kolei uważają, że jeśli Donald Trump wygra wybory w 2024 roku, zostanie siódmym królem z Księgi Objawienia w wieku 78 lat. To też jest tak, siódmy z ośmiu, prawda? 78 lat, siódmy z ośmiu. I ja przypomnę wam ten werset, na którym taka teoria się opiera. Zaś bestia, która była, a nie jest, jest ósmym, jest pośród siedmiu, zatem idzie na zatracenie. No i to jest tak, że w innych częściach Biblii, na przykład w innych częściach Apokalipsy, przepraszam, na przykład w rozdziale 13 bestie są organizacjami. Tutaj bestią jest jakby antychryst. No i według tych ludzi, którzy uważają, że Trump byłby siódmym z ośmiu króli, to Obama miałby być ósmym, który jest pośród tych siedmiu. Przeczytam jeszcze raz. Zaś bestia, która była, a nie jest, ten jest ósmy i jest spośród siedmiu, zatem idzie na zatracenie. Nie wiem, co było początkiem, co było punktem startowym do obliczania tych króli, czyli prezydentów Stanów Zjednoczonych, ale jest to ciekawe przemyślenie i warto mieć je gdzieś tam w głowie. Natomiast jakby nie patrzeć, zamach miał na celu odwrócenie uwagi opinii publicznej od trwających kryzysów zagranicznych i krajowych oraz pogłębienie wrogości między obywatelami wynikającymi w związku z nieistotnymi, nieprawdziwymi wyborami, których wynik już przecież dawno ustalono, bez względu na to, kto je wygra. To jest tylko złudzenie. Zresztą sami wyborcy Trumpa są oszukiwani, oszukują samych siebie, oszukuje się ich, a wszystko jest z góry ustalone. Ludziom się żyje coraz gorzej, a więc jedną z metod systemu bestii jest zaprzątanie umysłu ludzi, umysłu wyborców sensacjami. I ten zamach do tej kategorii należy. Po prostu mają zająć twój cenny czas, aby odwrócić uwagę od tego, że jesteś poniżany, okradany, inwigilowany. I to o to chodzi. Jaki by nie był premier, jaki by nie był prezydent, będzie realizował politykę, którą się realizuje na całym świecie, a ludziom się żyje coraz gorzej, jest coraz większa śmiertelność. Po czym to też wiemy, szykuje się trzecia wojna światowa. No i właśnie, i to jest też tak na zakończenie, już analizując, to jest też ciekawy wątek, dlatego że Te wszystkie starania zmierzające w kierunku III wojny światowej również mogą być jednym wielkim teatrem, jednym wielkim przedstawieniem. Dlaczego? Dlatego, że kiedy wpaja się ludziom zagrożenie potencjalnym konfliktem o rozmiarze światowym, to może przyjść pewnego razu wybawiciel, który powie, że on już ten konflikt ogólnoświatowy w zarodku zniszczy, że on będzie tym wybawicielem, który wprowadzi pokój. Oczywiście to będzie miało wszystko swoją cenę. Jeżeli coś takiego się zdarzy, to najprawdopodobniej tym człowiekiem będzie biblijny antychryst. Antychrystus. To niekoniecznie musi być człowiek, który jest oficjalnie przeciwny Jezusowi, bo anty oznacza też zamiast. Oznacza zamiast, czyli zamiast Chrystusa. No ale ja sobie przypominam Trumpa, który był taki namaszczony przez protestanckich charyzmatyków, tam ręce na niego kładli, nazywany był Cyrusem, prawda? A więc no, z jednej strony niektórzy uważają, że to Obama będzie tym antychrystem, inni uważają, że będzie nim Trump, ale to nie ma żadnego znaczenia, dlatego że jakie to będzie miało znaczenie, czy to będzie Hitler, czy Stalin oprawcą, prawda? Najważniejsze, żebyśmy my zbliżali się do Boga, bo wtedy nie stracimy tego kompasu duchowego i będziemy mieli łączność z Bogiem, który chce dla nas dobra, chce nas przeprowadzić przez to wszystko, chce nas poprowadzić i dać nam życie wieczne. I to jest celem, to jest największym celem, uświęcanie się, bez którego nikt nie ujrzy Boga. Można naprawdę znać wszystkie spiski na ziemi, jakie tylko są, prawdę, i równocześnie nie znać Boga. A wtedy to, co człowiek poznał, staje się niczym, jest śmieciem po prostu wobec życia wiecznego, wobec sądu ostatecznego, bo spójrzmy na ludzi, którzy dorobili się dużych pieniędzy. Czy oni zabierają je do grobu? No nie. A więc czy to będzie tytuł, czy to pieniądze, nie ma to znaczenia. Czy będzie to też wiedza, którą mają ludzie, którzy zajmują się spiskami, antysystemowcy. Jeżeli nie masz Boga w sercu, jeżeli nie zgłębiasz słowa, nie poznajesz Boga, nie masz nic. Nie masz nic. Jesteś po prostu biedakiem. No i z tym przemyśleniem was zostawiam. Dziękuję za wysłuchanie. Życzę wam owocnych przemyśleń. Wszystkiego dobrego. Z Bogiem.